Dzień dobry. Rozpoczynamy tego vloga holem z DM-u. Mam tu taką siatę i zrobiłam zakupy, więc lecimy sobie po kolei. Pierwsza rzecz są to plastry woskowe do depilacji. Ja lubię, czasami używam, także wzięłam. Druga rzecz oczywiście z Balea, żel do mycia ciała, bo mi się już kończy. O, ładnie pachnie, owocowo. Nie wąchałam go, ale po prostu go wzięłam, bo on najbardziej zszedł. Później co tam mamy? Maszynki do golenia. Wzięłam jakieś takie lepsze, droższe, bo nie było zbytnio wyboru i chciałam mieć też coś dobrego, dlatego że ostatnio mi się nie dosyć, że trudno goli, to jeszcze jakimiś tańszymi to jest <laughs> to jeszcze cięższe. Płyn do mycia naczyń z DM-u. Ładnie pachną, to są jakieś takie jeszcze edycje letnie, więc jeden. A tutaj mamy drugi też taki letni, więc jest różowy i zielony, różowy i żółty. Następnie, słuchajcie, wzięłam już, bo pomału jakieś zapasy sobie można robić, a że byliśmy w Demie, to wzięłam od razu takie chusteczki dla Dzidzi. Taki czteropak i wzięłam je dlatego, bo ja pamiętam, że je kupowałam mojej siostrze i moja siostra była z nich zadowolona, więc polecenia jakby od niej, że je kupowałam i je sobie chwaliła. Kupiłam też te, zobaczymy jak nam się sprawdzą, jak nie to wiadomo, też będziemy testować inne, ale na początku wzięłam taką paczkę takich. I później zapach do dyfuzora później nam się skończył, a też nie wąchałam, ale to jest świeże pranie, więc podejrzewam, że... A dobra, i tak nie otworzę, że zapach znajomy, bo już miałam coś takiego. Tutaj żel dla Kuby, on sobie wziął, z czego widzę, dwa takie same.
I ostatnia rzecz też jego, to taki dezodorant do butów. I to wszystko. I za te zakupy zapłaciliśmy 29 euro i 5 centów. I tak się prezentują. Tyle. No także pokazuję się Wam i Wy w tym vlogu. Jeszcze nie wiem, czy dzisiaj, czy jutro, bo aktualnie Kuba sobie robi malowanie, ale my w tym vlogu na pewno dekorujemy sobie mieszkanie na jesień. I co prawda jeszcze wszystkie dekoracje mam w piwnicy, ale za chwilę przyniosę, albo nie przyniosę, bo też są tam, gdzie ja nie sięgnę, czyli w tej szafce zawalonej. <laughs> No to co mam tu za chwilkę przyniosę, te dekoracje, które już mam. Zobaczymy. Znaczy mam tutaj w domu nowe, a te resztę stare z poprzednich lat są w piwnicy i to musi iść po nie Kuba. Także zapraszam Was do oglądania. No, zobaczymy jak to pójdzie. Na pewno macie w tym vlogu dekorowanie. I w ogóle byliśmy w tym DM-ie i Wam teraz wrzucę taki krótki klip, ile już jest kalendarzy adwentowych w DM-ie. Bo mówię, muszę Wam nagrać, bo naprawdę jest wrzesień, a już kalendarzy full. Dobra, i zebraliśmy tu wszystkie dekoracje, jakie mam. Tu są nowe. Czyli tutaj pierwsze mamy tą dynię szklaną. Tu mamy ten dywanik z dynią, duży. Napis. Tata z Shein dekoracja. Poszewka z pomponikami. Jeszcze gdzieś mam stare poszewki, w sumie jeszcze muszę wyciągnąć. I nowa jeszcze jest tutaj świeczka. Świeczka dynia. Z Sinsaya. Jak coś. Bardzo ładnie pachnie. O.
Tak wygląda. Jeszcze zaraz muszę poszukać te stare poszewki. To zaraz wam pokażę. Czekaj, tu jest ogólnie chyba królik wielkanocny. To nie jest nic jesiennego, tak to nie. Tu jesienne stare już teraz. Mamy takie dwie dynie, one są zawsze w kuchni. Dynki. Tu mamy jakąś gałązkę z liściami. I teraz tu są pozostałe rzeczy. Tam mamy coś takiego, nie wiem, wziąłem kiedyś, bo było tanie. To jest takie jabłko też. Tu mamy taki zestaw dyń i szyszek. Też do kuchni w sumie. I teraz tu lecimy chyba z tymi dużymi. Dyń, o, tu nawet mamy jeża, zapomniałam o tym jeżyku. Jesiennego jeżyka, takiego białego, złotego. Tu mnie te kolory na jesień nie są jakieś w jednym kolorze, tylko tu biało-złote, tu pomarańcz, pomarańcz. O kurczę. Co ja muszę pozostawiać te później, żebym miała w co pochować. O, tu jest taka duża, piękna dynia. Swoją drogą ja je kupiłam na wyprzedaży sporej. Jedna. Tu mamy mniejszą. Jest mniejsza dynia. I one są z Tediego. Tu mamy świecę. Jaką? A ja zapomniałam o tej świecy. Pięknie pachnąca świeca Spice Pumping. I ona jest z TK Maxa. Coś wyostrzyć nie chce się. O. Bardzo fajne są z tego DW Home. Polecam te świece z DW Home. Ona jeszcze ma drewnianego knota. To, a tutaj ostatnia rzecz, coś zaklejone. Czekajcie, otworzę to. Tu też mamy dwie dynie. Jedna jest złota. O. A jedna, jedyna jaką mam, taką ala, wiecie, halloweenową. I to jest jedyna rzecz, którą mam coś powiązanego z Halloween. Taka. No. I pusty, więc w sumie mam jeden karton z dekoracjami jesiennymi. Za dużo tego nie ma, jak widzicie. Tu są te śmietki. To wszystko sobie zostawimy. I będziemy się brać za dekorowanie.
To zostawiamy. I to zostawiamy. No jakoś tak Halloween to nie chcę więcej. Dobra, to jest ta gałąź. Aha, jeszcze muszę wyciągnąć poszewki jesienne. Teraz sobie w ogóle przypomniałam, jak ta świeca pięknie pachnie. Naprawdę, jak będą w tym roku w TK Maxie, to Wam polecam te Spice Pumpkin i w ogóle te wszystkie świece z DW. To w porównaniu teraz ta do tej, to jakby nie pachnie wcale. No pachnie. Mi się wydawało, że ona pachniała, a teraz jak wącham, jakby w ogóle nie pachnie. Ale fajnie, fajny później będzie taki pojemniczek, wiecie, dyniowy, jak się wypali. Tu mam takie dwie paczki cukierków. Uwielbiam, te są z Aldika, a te są nowość tutaj w Niemczech, Knoppers, i są tak pyszne, że w ogóle Kuba kupił dwie paczki. I tutaj jest już prawie cała zjedzona. No i myślę, że te cukiereczki przysypiemy sobie do dyni. No i wygląda to bardzo ładnie. Można wymieszać i ja sobie skosztuję. Jestem trochę daleko, mam nadzieję, że mnie słychać, ale chcę, żebyście wszystko mniej więcej widzieli i mamy faktycznie kolejny dzień nagrywania. Wczoraj nie nagrywałam już nic, bo co? Bo to malowanie tak nas pochłonęło raczej Kubę, że był taki bałagan, bo wszystko z korytarza było przeniesione do sypialni i stwierdziłam, że nawet nie ma sensu nagrywać tego, dlatego dzisiaj nagrywamy, aczkolwiek na dworze powiem Wam, że jest 18 stopni słonecznie, więc ta jesień jeszcze taka, chociaż taka jesień też jest słoneczna. No, ale nieważne, dekorujemy. Więc tą poszewkę widzieliście. Tutaj miałam jeszcze tutaj mam o taką, one są stare, ja ich nie kupowałam innych.
Tu mam taką, tylko że one są jak wiecznie każda w innym kolorze, z innej parafii. I tu mam tą, ale ta w tym roku nie będzie, no bo kupiłam tą drugą nową, a mam jedną tylko taką poduszkę podłużną. Więc w tym roku ta idzie w odstawkę, ale wam pokażę. Jeszcze miałam taką. I w sumie to na tyle poszewek, jakich mam. Tak jak mówię, więcej szalejemy na Boże Narodzenie. Ta w ogóle poszewka już i tak musi iść do wywalenia. Będę musiała później zamówić jakąś inną, bo cała zszarzała, przefarbowało. A i tak po jesieni będzie świąteczna, a świąteczną akurat mam, więc bez problemu, w razie co tu pod spodem też jest taka ładna. Więc ta pójdzie do wywalenia, ale okej, nie na ziemię nie rzucamy, bo ciężko podnieść. Ta będzie ładna. Więc zaczniemy sobie od poszewek. Tutaj wszystko mam przyniesione na stół. To co mam. Jeszcze Wam nie pokazałam oczywiście kubeczków, a jeden kubeczek mam nowy z Pepco. Nie wiem, czy Wam go nagrywałam, bo kupiłam go chyba nawet w lato. Albo na wiosnę. Jak już był, to już go kupiłam, bo wiem, że później może nie być, aczkolwiek widzę, że w tym roku też są te same kubki. Myślałam, że dzisiaj w ogóle będę w jakimś sweterku. Na razie jest tak ciepło i jeszcze chcę korzystać z krótkich rękawków, to ubrałam sobie krótki rękaw. O, proszę, jaka ładna. Fajnie będzie to wyglądać. Ale mam skarpetki, te z Shein, w duszki a la halloweenowo jesienne. Dobra, i teraz te dwie, to co są każda w innym odcieniu, trudno. Dobra, poszewki założone. Teraz tutaj ten kącik sobie zrobimy, tylko będę musiała chyba Was przybliżyć i obniżyć. Nie, może tą świeczkę. O jest, użyjemy. Zobaczymy. Te dynie, nie, może te.
Tutaj te cukierki położyłam tu, nie wiem, czy będą leżeć jeszcze na tym stole, czy na tym dużym, zobaczymy. A to sobie zmienimy jakoś. Ten lampion wtedy nie wiem, gdzie pójdzie. Zobaczymy, bo teraz w tamtym roku pamiętam, że miałam taką dużą podstawkę. A teraz mam taką małą. Chociaż aczkolwiek by też chyba nawet mogło stać sobie ostatecznie na tym. Bez żadnego tego. Też ładnie. Wtedy mi się więcej zmieściło. Nie wiem. Damy tak. Tu mamy świeczkę z wesela, tu mamy zwykłą złotą dynię. Tu mamy jedyną tą halloweenową, co Wam pokazywałam, halloweenową. I tu ta piękna świeczka, dekielek już ściągłam, wywaliłam, bo jak ona jest otwarta, to tak ładnie pachnie w całym domu. Naprawdę kupcie się, to są jedne ze świec, które polecam i które się równomiernie spalają. I jeszcze w dodatku są to świeczki sojowe. Z czego mi wiadomo. Dobra. Więc zostawimy sobie tak. Świeczka. Ładnie. I tutaj może ananas do schowania, a kominek i to trzeba przełożyć gdzieś, zobaczymy. Zobaczymy, dobra. W łazience się niedużo zmieni, bo z tego dywaniku na ten większy z dynią i to będzie jedyny akcent w łazience. Ale fajny, bo jest taki większy i właśnie teraz na jesień idealnie taki większy dywanik będzie nam cieplej w nogi. Dobra, przenieśliśmy się do kuchni. Zaraz Wam jeszcze pokażę kubeczki. Tu też w sumie za dużo nie mam, bo mam tylko to i ten napis i Kuba będzie musiał mi pomóc, więc ja Wam pokażę efekt przed. No, tak jak mówię, za dużo to się nie zmieni i za chwilkę będziecie mieć efekt po. Tutaj dużo nie ma. W grudniu, słuchajcie, to się zmieni mega. <laughs> I dekorowanie skończone jak na ten moment. Tak jak mówię, za dużo tego nie ma, bo to jest jesień, więc nie szalejemy na jesień, szalejemy na Boże Narodzenie, ale wszędzie gdzieś jakiś akcent jesienny jest. Bo i w sypialni, w salonie najwięcej, w kuchni też, w łazience dywanik. No, więc wszędzie gdzieś jest coś jesiennego. Później przychodzą do nas znajomi, więc akurat fajnie, że mamy posprzątane. Sobie posiedzimy. Byliśmy w sklepie, kupiliśmy donuty do kawki, mamy pełen słoik cukierków, jeszcze jakieś tam przekąski będziemy mieć, także spoko. I myślę, że później wieczorem Wam ogram taki efekt końcowy, jak powłączę może te lampioniki, te świeczuszki w takim klimatycznym stylu będziecie mieć pewnie już ograne na sam koniec. A ja idę teraz zrobić sobie herbatkę, nie herbatkę, tylko wodę z cytryną i z miodem.